Dzisiaj, moi drodzy, jest wielki dzień. To jest ten dzień, kiedy zrobimy po raz pierwszy fit tiramisu. To, co wszyscy nie mogli nigdy jeść, bo jest tłuste, bo jest mascarpone, bo jest słodycz. Dzisiaj to będzie dla wszystkich fit. To jest ten moment. Oglądajcie do końca. Jak mówiłem, fit tiramisu. Składniki są bardzo proste. Mamy zamiast mascarpone mamy przepyszną ricottę, którą złączymy z przepysznym jogurtem greckim i do tego, i tutaj jest taka niższa nuta, mamy cukier. Mamy cukier, bo nie znalazłem fruktozy. Czyli jeżeli macie taką możliwość, to użyjcie fruktozy. Całe te wszystkie opcje, składniki i tak dalej będą napisane tu w opisie. I bierzemy się już do roboty. Bardzo łatwo. Biorę ricottę, wrzucam do miski. Biorę jogurt grecki, wrzucam do miski. Cały, dlatego mam szpatułę. Biorę cukier, wrzucam do miski. I to wszystko będę ubijał. Eh. Jest. A teraz ubijam. Krem jest gotowy. Czas na moczenie biszkopta. Po włosku to by bardzo dziwne brzmiało. Ale tutaj jest troszeczkę mleka, tutaj jest kawa. Łączę kawa, kawę z mlekiem i mamy cappuccino.
Cappuccino.
<laughs> Nie, no mamy taki bardziej mleczny posmak. Biorę swój puchar, troszeczkę zniszczony, taki vintage, taki hipster, jak teraz jest modne, to znaczy od już kilku lat. Moczę biszkopty, daję do środka. Dlatego lubię fartucha, bo mogę się wytrzeć w każdej chwili. I teraz do tego moją masę. Bo dzisiaj masę robimy, bo to jest fit przepis. Mm, to jest dobre. To jest naprawdę dobre. I na sam koniec, bo to serio, to już, już jest koniec przepisu, to jest niesamowite proste. Kakao. Ile tego kakao to są nawet nie cały gram, czyli nie pieprzę, że to nie jest fit.
Wiecie co? Czuję się kreatywny dzisiaj i dlatego dodam do piękności listek bazylii na środku. O. Fit tiramisu, mało kalorii. Po prostu, jeżeli nie chcecie tyć albo chcecie schudnąć, to to jest rozwiązanie na wszelkich pytań włoskich deserów. Jeszcze fajnie, jeżeli to dacie do lodówki i będziecie go podać gościom, kiedy jest takie chłodne, zimne, takie orzeźwiające. Słuchajcie, jeżeli wideo wam się spodobało, zostawcie tutaj lajka. Jeżeli chcecie więcej przepisów fit, skomentujcie, napiszcie mi tego. I do zobaczenia do następnego wideo.